Nie no, jest dobrze, jest dobrze, jestem zaskoczony. Szymon, kiedy masz pierwsze szkolenie?
Pierwsze to już miałem, pierwsze praktyczne mam jutro.
Ej, a weźcie, dawajcie zrobimy jakieś te syreny, żeby to LEDy się świeciły, jakiś głośniczek, żeby leciało coś.
A co ma lecieć jak kur... śmigło za kur...
Jak śmigło tak na kurwę. Czy środki finansowe, które zostały przekazane, wystarczyły?
To się okaże.
No tak jeszcze zostało, kurwa.
3 kilo trytytek, może złączek firmowych i będzie git, nie?
Co? Helikopter na trytytki?
No nic, panowie, my lecimy dalej. Udanej pracy, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem.
Ja również.
Niesamowita ekipa. No i widzowie, jesteśmy. Nadszedł ten wspaniały dzień. Zostaliśmy poinformowani, że wszystkie prace przy Bungee wozie i zamienieniu go, mogę tak powiedzieć, ja tak będę nazywał, w helikopter, zostały zakończone.